Tak naprawdę skarpeciaki Lufi, bo tak mają na imię, narodziły się już kilka lat temu. W momencie, kiedy nasze dzieci były jeszcze małe i to była po prostu taka potrzeba stworzenia coś dla naszych dzieci, coś od serca, coś od mamy, coś milutkiego, mięciutkiego, no i niepowtarzalnego, nie? Dzieciom się bardzo ten pomysł spodobał, więc zaczęły powstawać nowe skarpeciaki w miarę jak <laughs> pojawiały się w domu nowe jakieś fajne, kolorowe skarpetki. No, pierw trzeba znaleźć jakieś fajne, przeważnie w paseczki skarpety kolorowe, jak najbardziej kolorowe i wtedy z dwóch par, znaczy z jednej pary, z dwóch skarpetek praktycznie tak symetrycznie nacinając od paluszków do piętki nożyczkami materiał zszywam na maszynie. Potem wnętrze jest wypełniane no teraz bardzo poszukiwanym takim antyalergicznym wypełniaczem tak zwanych kulek silikonowych, które są wnętrzem tego skarpeciaka. Potem jest zszywana szyjka, no i te takie głęboko osadzone w kieszeniach <laughs> dłonie. I przez to on chyba sprawia wrażenie takiego wyluzowanego <laughs> trochę, ale i takiego odważnego, ale tak naprawdę ma taki jest bardzo czuły. Bo rzeczywiście w internecie dużo ludzi robi ze skarpetek różne maskotki, tylko mówię, one mają formę jakąś taką na przykład zajączków, jakichś bałwanków, laleczek czy małpek. A te, które ja robię, myślę, że no nie mają jakiejś określonej formy.
Zostawiłam tu jakby takie pole wyobraźni dla dzieci, żeby mogły sobie coś tam same stworzyć. Nie mają one też oczek, chociaż wielokrotnie słyszałam, że fajnie, żeby się pojawiły, bo jak wiemy, oczy są zwierciadłem duszy, ale tutaj też jakoś nie chciałam niczego narzucać i mają one w sumie taką najbardziej prostą formę, no taką, żeby dzieci mogły rozbudować swoją właśnie wyobraźnię. Nie tylko dzieci je lubią, lubią je także dorośli, nasi znajomi, przyjaciele, wszyscy są zawsze obdarowywani, czy ich dzieci i zawsze jest gdzie podarować takiego skarpeciaka. Często oddajemy je na cele charytatywne, które odbywają się w naszym mieście i jakoś no, nie mogę się od nich uwolnić chyba. Jest to takie moje małe dziecko. No ja bardzo lubię wszelakiego rodzaju takie robótki ręczne. Jest to dla mnie odskocznia <laughs> od dnia codziennego, no to bardzo uspokaja i jeżeli wiem, że jeszcze to daje radość jakimś dzieciom czy nawet osobom dorosłym, no to robię je z chęcią. Jak się często uzbiera dużo par skarpetek w koszyczku, no to siadam do maszyny i powstają. U nas w domu mamy takie, mieszkają z nami takie 4 skarpeciaki, które były specjalnie zrobione dla moich domowników. Nigdzie więcej takie nie powstały, bo one są takie zadaniowe. Tu jest Miłość Ludwik, Miłość Filip, Miłość Michał, Miłość Ania i mają podoczepiane literki, które symbolizują uczucia różne, nie? Na przykład C jak czułość, W jak współczucie, Ż jak życzliwość i serdeczność. Nazwa skarpeciak, no bo powstaje ze skarpetek, oczywiście skarpetek nowych. Wyszukuję takie skarpetki dobrej jakości, gdzie jest dużo procentowo bawełny, żeby one były milutkie. Skarpetka kojarzy nam się z czymś na co dzień, czego używamy, coś, co jest ciepło, ciepło nam daje, jest miłe i nas jakoś tam chroni. Także myślę, że on też powinien wzbudzać takie poczucie też bezpieczeństwa.